Halo, halo, witajcie bardzo serdecznie. Zapowiadałam swego czasu, że rozpocznę cykl. Zosia czyta. Inspiracją do tego czytania są te przepiękne baśnie Marka Tarana Baśnie z Krainy Serca. Ta okładka, kiedy się pojawiła na, na Facebooku. Od razu porwała moje serce. Dane mi było też, ponieważ byłam na warsztata, Ani i Marka Taran-Właza i odwiedziła nas Aleksandra Stenycka. Jest to ilustratorka z tych wszystkich pięknych zdjęć. Teraz mi słowo uciekło. Ale te, tego cudu ja pokażę jeszcze raz bliżej. I będę z po prostu przed O tak może. O. Więc zaczynamy ten teatrzyk z Zosia Część pierwsza, od której zaczynam, są właśnie Baśnie z krainy serca, marka Tarana. A więc zaczynamy. Początek jest dla wszystkich, niezależnie od wieku, których łączy jedno, czułe serce Paśnie z krainy serca, Marek Taran. Tak to wygląda na początku. To pierwsze czytanie, to zobaczcie. I tu jest wstęp, przesłanie dla Was. Do niedawna mamy, i ojcowie i dziadkowie opowiadali piękne bajki, które były istotą tego wszystkiego, co jest miłością, dobrem i szlachetnością esencją prawdy o naszej mocy. Wieczorami bajki snuli nie tylko ludzie, ale opowiadały je także gwiazdy, zwierzęta, drzewa, rzeki, jeziora. Kiedy ten przekaz znika, ludzie zapominają, kim są. A więc to był wstęp, i teraz, a przepraszam, wstęp będzie to było przesłanie. Za siedmioma górami, za siedmioma rzekami, za siedmioma lasami. Tak zaczynało się wiele baśni, dzięki którym dorośli i dzieci przenosili się do świata pełnego mądrości, szachetności, dobra i miłości. Opowiadanie i czytanie baśni tworzyły ciepły dom, buduje bliskość członków rodziny. I uwrażliwia wszystkich na dobrą i piękną. Mądrość dawnych baśni polegała między innymi na tym, że wyraźnie, przepraszam, na tym, że wyraźnie i jednocześnie ukazywały podstawowe. Wartości moralne. Pamiętacie z pewnością bajki? Były te, te dobre wróżki i te złe wróżki, i tak dalej, i tak dalej. Ja, jak byłam dzieckiem, miałam to szczęście, że opowiadała mama bajki, albo też lubiłam, jak opowiadała o sobie, o swoim dzieciństwie. Tu się na chwilkę zatrzymam, bo teraz mi się przypomniało, że moja mama no, była dzieckiem, jak była wojna, miała 3 latka, jak i mama zmarła, i została ściotką, która miała 14 dzieci, i wzięła swojej siostry, czyli mojej babci, która zmarła w wieku 27 lat, pięcioro, więc miała 19 dzieci wojna. I moja mama opowiadała. Że poszła, no nie wiem ile, sześć, 7 lat, może miała. Znalazła taki jakiś magazyn niemiecki i wkradła się do niego, i, i ona słodyczy nie żyła? Ona żyła papierosy i Niemiec kopnął w tyłek. A to dziecko, ona, no moja mama paliła później, rzuciła jednego dnia, ale paliła po 40 dni. Ktoś może pamięta tak zwane sporty, więc to pamiętam z dzieciństwa też to. Więc wróćmy, przepraszam, do tego wstępu. Jasno określały, co jest dobrem. Jeszcze może wrócę do mądrość dawnych baśni, polegała między innymi na tym, że wyraźnie i jednoznacznie ukazywały podstawowe wartości moralne. Jasno określały, co jest dobrem, co złem. W dzisiejszym świecie wartości te coraz bardziej rozmywają się, a brak zdecydowanej jasności w pojmowaniu dobra i zła gubi nas wszystkich. dawne przekazy, Uwrażliwienie na los innych ludzi i zwierząt, czułość, empatię, dobroć, szlachetność i miłość. Tracimy je między innymi, dlatego że jesteśmy okradani z pięknych baśni. Na nasze dzieci zrzucana jest, zarzucana jest wirtualna sieć, której jawny i ukryty przekaz jest często bardzo daleki od tego. Co wzniosłe, szlachetne i ludzkie. Ta sieć kradnie nam wszystkim nie tylko najpiękniejsze wartości, kradnie nie tylko dzieciństwo, ale jak zły czarownik pragnie ukraść nam nasze dzieci. Odpowiedzialną reakcją świata dorosłych może być powrót do książek z pięknymi baśniami. Tak, i to jest e, Oli, e, ilustracja. Część pierwsza: smoczejają. jajo. Nie wiem, czy widać. O tak, będzie bardziej widać. A więc teraz przeczytamy rozdział pierwszy: Smoczejają. Dziewczyna o imieniu Anel, jak zwykle z utęsknieniem, czekała na wiosnę, ale w tym roku. Stało się coś dziwnego. Wydawało się, że wiosna nadchodzi. Wyjątkowo opieszale, mijały dni i coraz więcej ludzi odnosiło wrażenie, że wiosna bardzo się spóźnia. Po kolejnych tygodniach zaczęto szeptać, że wiosna prawdopodobnie nie nadejdzie. Najpewniej ze sprawą złobrogich czarów. Zwykle o tej porze Drzewa zieleniły się pierwszymi listkami. Stawy i jeziora były całkowicie uwolnione od lodu, a śpiew ptaków wypełnił niebo i ziemię donośnym chórem. Tymczasem wszystko jakby zamarło. Trzeba jeziora, stawy i ptaki. Jakby tego było mało, matka dziewczyny zaczęła chorować. I stan się pogarszał. Z dnia na dzień ojciec okazał się całkowicie bez serca i nagle opuścił swą partnerkę dla młodej równie bezdusznej jak on. Kobiety, co się dzieje? Głośno pytała Anel. Pewnego dnia mama zawołała dziewczynę: Moja ukochana córko, powiem ci, co się dzieje, i pokażę. Jak można uratować wszystko, co ginie? Czy to wynik czarów? Jak mówią ludzie, mówią, że złe istoty chcą nam zaszkodzić, mówią, że złe istoty chcą nam zaszkodzić, dopytywała Anel. Złe istoty? Z dumą w głosie, odpowiadała mama. Prawda jest bardziej okrutna. Odpowiedzialność za to wszystko ponosimy my, ludzie. Z niedowierzaniem zapytała dziewczyna: Tak, powoli zamykaliśmy swoje serca i truliśmy dusze, ulegając fałszywym pragnieniom, które są potrzeptami umysłu, wyjaśniała mama. Jakie są te fałszywe pragnienia? Pytała Anel. W skrócie jest to pożądanie bogactwa, władzy i znaczenia za wszelką cenę, nie zważając na to, że po drodze do ich osiągnięcia depcze się innych i przeciwstawia się naturze, wyjaśniała mama. Naturze? dopytywała Anel. Tak, kontynuowała mama. Matce naturze. I swojej własnej naturze, czyli sercu, kiedy tracimy kontakt z matczyną naturą i sobą, zamykamy serce, a skutkiem tego może być to, co się dzieje teraz. Jak temu zaradzić? Szepnęła Anel. Przywrócić bajkowy przekaz, odpowiedziała mama. Do niedawna mamy i ojcowie i dziadkowie. Opowiadali piękne bajki, które były istotą tego wszystkiego, co jest miłością, dobrem i szlachetnością, esencją prawdy o naszej mocy. Wieczorami snuli bajki nie tylko ludzie, ale opowiadały je także gwiazdy, zwierzęta, drzewa, rzeki, jeziora. Kiedy ten przekaz zanika, ludzie zapominają, kim są. Brak bajek jest jak zapomnienie. Na koniec powiedziała mama. Czy jest jeszcze ktoś, kto pamięta te wszystkie bajki i może je, i może je nam przypomnieć? Zapytała dziewczyna. Wita, Iwonka. Czy jest jeszcze ktoś, kto pamięta te wszystkie bajki i może je nam przypomnieć? Zapytała dziewczyna. Krzyknęła Anel. Smoki, powiedziała mama. Odpowiedź mamy nie zdziwiła Anel, albowiem smoki towarzyszyły jej nie tylko w snach. Smoki były naszymi nauczycielami, zaczęła mama, a ich nauczanie było proste i urzekające. Opowiadanie bajek, bajki te później ludzie przekazywali sobie z pokolenia na pokolenie. Przekaz ten zagubił się, dlatego mamy coraz rzadziej opowiadały córkom o cudzie, pięknie. I darze bycia kobietą, o mocy spełniania marzeń, o złotych niciach losu, z których kobiety tkają tkaniny życia i szyją zaczarowane chusty, spełniające życzenia. Dlatego ojcowie coraz rzadziej przekazują synom, co znaczy być rycerzem, obrońcą słabszych. Czym jest prawdziwa męska siła, a czym nie jest? Jak od najwcześniejszych lat szanować dziewczynki jako przyszłe kobiety? Kiedy mamy przestają mówić swoim córkom, że każda dziewczynka jest jak róża, a ojcowie nie mówią swoim synom, jak chronić wszystkie róże, nadchodzi czas zapomnienia. Z zadumą w głosie mówiła mama. Ale oto nadchodzi czas, kiedy dawne przymierze ludzi i smoków ma szansę się odrodzić. Kiedy odrodzi się, kiedy odrodzi się przymierze, powróci dawna mądrość? Co można zrobić, aby powróciła owa mądrość? Zapytała Anel. Moja ukochana córko, jak zawsze. Wszystko zależy od nas. Właśnie nadszedł twój czas i tak wiele zależy od ciebie. Ode mnie? z niedowierzaniem zapytała dziewczyna. Tak, powiedziała mama, wyruszysz w daleką podróż do krainy lodu i wiecznych śniegów. W tej krainie masz odnaleźć słoneczną dolinę i różane ogrody. To tam ukryte jest smocze jajo z niego ma narodzić się cudowna smoczyca która ma przekazać mądrość smogu i ludzi bliźniaczej siostrze Smoczy siostrze zapytała Anel nie odpowiedziała mama dziewczynie która swoim sercem i duszą duszą połączona jest z tą smoczycą smoczyca w jaju czeka na ową dziewczynę bo może obudzić się i wypluć tylko wówczas, gdy połączą się bicia ich serc. Jeśli dziewczyna nie przybędzie na czas, smoczyca zapadnie w głęboki sen na kolejne tysiąc lat, a, ludzie se, a ludzkie serca staną się coraz bardziej zamknięte i zlodowaciałe. Dotychczas nikomu nie udało się obudzić smoczycy. Impulsem czystej miłości, zakończyła mama. Dlaczego ja wyruszam w tę podróż? Czy to znaczy nie śmiała dokończyć Anel. Tak, ty jesteś tą dziewczyną, która ma obudzić smoczycę. To niemożliwe. Jestem zwyczajną dziewczyną. Nie jestem wyjątkowa ani wybrana. Z powątpiewaniem mówiła Anel. Moja ukochana córko, ludzie mylą pojęcia wybranej czy wybrańca. Każda dziewczynka i każdy chłopiec, każda kobieta i każdy mężczyzna są wybrańcami, pod warunkiem, że wybierają drogę serca, drogę miłości, dobroci i szlachetności. To nasze serca czynią nas wybrańcami. Nie wiem, czy ten cykl czytania będzie dla Was kojący, potrzebny. Co czujecie, czytając to, bo ja tą książkę czytam po raz pierwszy. Ja ją kupiłam w łazach. Były tam Marek, Mio z Anią, i kupiłam też świętą ladacznicę. Tą pierwszą część mam o, o żeńskości, więc inne książki też po jakimś tam e, urywku, nazwijmy to tak, e, spróbuję Wam czytać, bo myślę sobie, że czas, tak jak wyciągam przesłania na e, moim live' na żywo z uśmiechem przez życie, tak z tej książki może popłynąć do Was przesłanie. Książka pisana przez Marka Tarana. Wrażliwym sercem dla nas wszystkich, i tych wrażliwych serc, i mniej wrażliwych, być może się uwrażliwią. Z tego miejsca bardzo serdecznie dziękuję Ci, Marku, że przyszła do Ciebie inspiracja, żeby stworzyć i napisać taki piękny przekaz. A ja. Wysyłam tu swoją iskierkę. niech płynie do Was jak najpiękniejsze przesłanie za każdym razem, kiedy będę czytać Wam po pewnym e, urywku. Na ten moment jestem na stronie 17 i zaczniemy hmm, kolejnym razem od strony 18. Także kochani, no, bardzo dziękuję, że, że byliście ze mną. Dajcie w komentarzach znać, czy takie czytanie jest dla Was przyjazne, potrzebne, czy cieszyć Was będzie takie yy, czytanie. Czy to jest potrzebne? Przytulam ciepło. Dziękuję, że byliście ze mną. I Wam go dziękuję, że napisałaś ciepłe słowa, że niespodziewanie trafiłaś na live. Miałam to nagrać, a później sobie myślę. Nie, taka piękna idea. Czytanie, Zosia czyta od baśni, baśni, z których wypływa ogrom serca, w którym została napisana. Także do następnego razu. Pozdrawiam. Papa. Pa.